Siemaneczko, dzisiaj gramy przygodę. Znalazłem swój do domek. Dobra. Zmieniamy poziom trudności na normalny.
Siemaneczko.
S. S.
Postanowiłem na normalny.
Ma być trudny.
Ustawienia. Poziom. Nie. Poziom trudności.
Nie łatwy, normalny. Jeszcze czego, żeby łatwy był.
Normalny wie. Mamy powrót do gry i mamy... Wiecie, jakie mam pro... Jestem lepszy od Michała, bo ja mam sle... Bo ja mam taki miecz. On nie ma w ogóle mieczu. Patrzcie, jakie drzewo!
Nie, bo ja nie nagrywam już przy survivala.
Pa... Patrzcie, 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 jakie drzewo tutaj robię se.
Będę miał swój komputer, będę miał survivala.
Patrzcie, jakie robię drzewo.
Ja dupy trochę ale jest.
Będzie rosło wysokie. Oczywiście ten deal będzie wymieniany. No ale co tam? Oprowadzę wam... O, o... Pokażę wam moje skromne progi.
Drogi.
Czekajcie. Jak tu się zmieniało kamerę? O.
F pięć.
F pięć. Moje skromne progi teraz wam pokażę. Zapraszam. Ojeju, F pięć. Idziemy pokazać. Wchodzimy do domku. I tak wyglądają. Wygląda mój dom.
Ja survivala będę nagrywał już, jak będę miał swój komputer. Patrz na czas, nie?
Dobra. Co?
Patrz co chwilę na czas.
No, dobra. Tu piecyk trzydzieści pięć mega, nie wiem, tu skrzynka nie ma jakichś mega itemów.
Skąd ty tyle tego masz?
Bo se za... Zapalniczka to tam z żelaza, no każdy wie, nie? No to też żelazo. Że... Diamenty mam, bo kiedyś jak byłem na tym takim biomie, takim kolorowym, to tam w takiej kopalni było. Złote jabłko też mam stamtąd, tory też mam stamtąd. To zabiłem owce, różowe łóżko mam, bo farbowałem owce. Nożyce też mam, nożyce mam tutaj w ekwipunku. I teraz idziemy ogradzać mój dom żywopłotem.
Co cię to, co chwilę na mnie patrzysz? Tak na dwa.
Nie mam. E?
Tak dwa do góry.
No to... No.
Tak dwa do góry, ładnie będzie.
Nie wiem. Zrobimy jeszcze furteczkę jakąś ładną.
Ogląda ten film. Co dzisiaj się dzieje? To był dzisiaj? To był dzisiaj? Panieszko, jak panieszko ogląda, to proszę o łapkę w górę. To by nam bardzo miło.
No to samo mi wchodzi teraz powiadomienie.
Jak samo?
Samo dostaję powiadomienie, że ziomki nagrały ten.
Nie powiem. Maciek!
Co?
Bez dzwoneczka było dać!
Cały czas mi przychodzą powiadomienia, że to na...
No bo Maciek dał dzwoneczek. Chce pani, żeby pani przychodził?
Nic.
Mama, oglądaj i, daj łap i dawaj łapeczki w górę.
Właśnie jak pani szanse dała łapki w górę, będzie nam milej. Nagrywało się. To był ten nowy, to jest ten nowy film.
Ty myślisz, że ja to oglądam?
<laughs> To jest ten nowy film.
Oj, chyba nie starczy nam żywopłotu.
To sobie zetnij trawę. I ty kury to wolno robisz.
E?
Kanciasty to jakoś robisz.
Nie, dobrze, tak ma być. Koniec żywopłotu. Poczekajcie, pójdziemy pociąć czegoś trochę. Szkoda, że tu nie da się pauz robić.
Czego?
Pauz. A, ja tu głod głodnieję teraz.
No szkoda, że się nie da, nie? Jak klikniesz dwa razy, wybierz szybciej biegał.
Wiem. Czekaj, walniemy stąd trochę.
Macia, ty nie chcesz gołąbka zjeść?
Nie. Tak się strzeże drzewo. <laughs>
Tylko fryzjera.
Znaczy, to Michał będzie pewnie, bo Michał to trochę bardziej umie, bo ja jestem, ja...
Ja kocham Minecrafta, ja to Minecraftowiec.
Znaczy, ja też bardzo lubię Minecrafta, no ale... Kiedyś, kiedyś mniej lubiałem, teraz bardziej.
A nie jesteś tak profesjonalny w Minecrafta jak ja.
Znaczy, zależy na czym, nie?
No Minecrafcie.
Czy na Xboxie może trochę lepiej gram.
No bo na Xboxie klawiszy nie znam.
Na P S-ie pewnie ty, bo ja na P S-ie nie znam klawiszy.
Nie znam klawiszy na P S-ie.
Nie znasz?
Nie, tylko dwa razy w życiu grałem na P S-ie.
Dwa razy w życiu?
No na P S-ie w Minecrafcie grałem tylko dwa razy w życiu, więcej na komputerze. Musisz seknąć E i tego, w ekwipunek, to tam masz jeszcze liść.
Wiem, ale chyba tyle mi starczy już. sześćdziesiąt cztery.
Trzy, cztery, dwa, trzy, cztery razy w życiu grałem w serię Minecrafta. Nie więcej.
Ale wiecie, teraz Minecraft to jest lepsza gra niż wtedy była.
No. Kiedyś to była wersja jeden szesnaście, nie, jeden, jeden zero jeden,
Be beta. A teraz zobaczcie.
jeden szesnaście pięć, teraz zobaczcie jaka zmiana.
Ja pan kiedyś trzy kurde Sida Leniwca oglądało w Minecrafcie, bo ten Magic osiem.
Teraz jest zmiana dopiero, nie?
Co?
Teraz dopiero zmiana.
Shio się oglądała, nie teraz jakiś Team X.
No. Teraz się jest mix, nie?
No.
Nie starczy ci. Masz jeszcze w ekwipunku w razie czego, nie?
To już nie, to już tam, to jest już chyba lekko ciekawy odcinek niż poprzednie.
Ogólnie masz jeszcze e, niecałe dziesięć minut do nagrania. Bo piętnastominutowe odcinki nagrywamy.
Nas to to za duże.
No czternaście, bo nie wiadomo, chciało się być. No masz sześć minut, wystarczy.
Sarcz na, luz, na luzaczku. A tu jest moja farma kaktusów?
No to jest ten biom dziwny.
Tak, tam mam.
To no chyba poszedłeś.
To... Ej, tutaj ten? Ej, zrobić tutaj ten? Drzwi czy tutaj furtkę wolnąć? Co?
Chyba drzwi.
Drzwi tutaj przed to?
No.
To mi się na razie nie przyda. Tu miałem drzwi gdzieś tu. Dobra.
Ale nie od tej strony drzwi, od tamtej. Będzie ładnie wyglądało.
Tamtej?
Czy siekiery nie masz?
Mam, dobra, tam na szybkiego to robię.
No.
Czyli tutaj też zrobić od tej strony.
Tak, to będzie ładnie wyglądało. Ogródek możesz się po bokach zrobić.
Tam mam kwiatki posadzone na barwniki. <laughs> Cyk, pięknie. Pięknie, pięknie. Dobra, idę. Coś prze... Prze... Prze...
Dobry pani.
I coś...
Co ta pani No i taka dzisiaj mamy przykład, że Ola sobie sama bramkę otworzyła.
Coś...
Brońcie, Panie Boże, żebyście wołali ją z domu. Dzisiaj nie było. Ale to mówię tylko.
Coś przama.
Chwilę Tomek podleciał, ona otworzyła sobie sama bramkę. Jezu, coś musicie jakiś telefon. Nie można ją spuszczać z okna. Broń Boże ją wołać. O ja pierdolę.
I brawo. Mamy wołowinkę.
Zresztą Mielona jeszcze jest.
Co teraz by zrobić? Chyba skończymy odcinek, nie?
No.
Miałam w lodówce i wrzuciłam tutaj, bo
Czekajcie. Zobaczmy tu ładnie.
To jest godzina.
Zobaczcie, tak się...
Nie, teraz nie jeszcze. No weź sobie. Teraz nie chcę, ja nie mam czasu.
Tak. Tak to się...
To jest godzina mała, no.
Tak to się prezentuje.
Sama, nie? Co tam ci zrobić?
Dobra, więc bye.
Nara.
Jest godzina mała. Chodź,
Nara.